Rafał Patyra był związany z Telewizją Polską od wielu lat, zdobywając rozpoznawalność przede wszystkim dzięki pracy w redakcji sportowej TVP, gdzie zajmował się najważniejszymi wydarzeniami sportowymi. Jego kariera rozwinęła się jeszcze bardziej, gdy zaczął prowadzić Teleexpress, a następnie program śniadaniowy Dzień Dobry, Polsko. Ostatnio stał się także gospodarzem programu Rodzinny Ekspres, promującego tradycyjne wartości. W życiu prywatnym Patyry nie zawsze było tak stabilnie. W wywiadzie dla Dobrego Tygodnia dziennikarz przyznał, że zdradził żonę, a jego kochanka urodziła mu dziecko. Mimo to, rozwód nie wchodził w grę. Byłem rozdarty między decyzją o odejściu do tej kobiety a pozostaniem z rodziną. Rozważałem wszystkie za i przeciw przez około 3 lata. Myśl o byciu odciętym od sakramentów była dla mnie bolesna, mówił w rozmowie z Dobrym Tygodniem. Ostatecznie żona wybaczyła mu i pozostają małżeństwem. Niedawno Super Express poinformował o nowych zawirowaniach w karierze Patyry. Z informacji tabloidu wynika, że kilka tygodni temu dowiedział się, iż jego umowa z TVP Sport nie zostanie przedłużona, kończąc się z końcem roku. Decyzja ta przyszła niespodziewanie. Z jednej strony byłem zaskoczony, ale z drugiej strony ostatnio rzadko pojawiałem się na antenie sportowej, skupiając się na innych projektach, mówi informator Super Expressu z TVP. To kolejny trudny moment dla Patyry, który niedawno stracił także prowadzenie Rodzinnego Ekspresu. Wszystko co dobre kiedyś się kończy. Rodzinny Ekspres również dojechał do swojej stacji końcowej. 284. Odcinek był ostatnim. To była wyjątkowa podróż, skomentował dziennikarz. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.